Andrzej Wysoczański, zastępca kierownika budowy, budowy przedszkola na osiedlu Górczyn przy ulicy Generała Maczka. Budowę rozpoczęliśmy w miesiącu styczniu, w momencie kiedy uzyskaliśmy pozwolenie na budowę. Na etapie dzisiejszym, czy etap dzisiejszy jest taki, że stan mamy surowy jeszcze otwarty. Praktycznie zakończone są wszystkie ścianki, ściany nośne, zewnętrzne i wewnętrzne. Również dziś rozpoczęliśmy murowanie ścianek wewnętrznych i z dniem dzisiejszym również rozpoczynamy montaż płyt stropowych na jedynej kondygnacji, to jest kondygnacja stropodach, płyty sprężone z białych błot.
Tempo jest imponujące. Proszę powiedzieć, jakieś niespodzianki po drodze były, czy od początku do końca?
Niespodzianek żadnych nie było, to jest budynek wznoszony sposobem tradycyjnym, praktycznie bez żadnych kłopotów. Dla takiej naszej firmy jak Interbudwest takie zadanie to jest po prostu, no nie jest jakimś skomplikowanym obiektem. Na dzisiejszym etapie, czy czas ewentualnie wykonania jest faktycznie imponujący, krótki. Wyprzedzenie w tej chwili w stosunku do harmonogramu jest około dwóch i pół tygodnia.
Czyli jesteście do przodu.
Jesteśmy do przodu.
Zakończenie robót jest planowane na listopad dwa tysiące dziewiątego. To realna data?
Tak, oczywiście to jest realne, z tym, że mamy też w swoim zakresie budowę boisk wielofunkcyjnych, jak również drogę Generała Maczka. Więc jeśli chodzi o te dwa ostatnie zadania, które są w ogóle włączone w zadanie przedszkola, to drogę planujemy rozpocząć zaraz w kwietniu i na koniec czerwca przekazać i w tym samym czasie na koniec czerwca przekazać boiska wielofunkcyjne. I to chcemy ten moment skrócić. Chcemy oddać to wcześniej drogę dla mieszkańców, a również jeśli chodzi o boiska wielofunkcyjne, to chcielibyśmy przekazać wcześniej dla mieszkańców tutaj tego osiedla, bo przecież zakończy się rok szkolny. Niech po prostu młodzież korzysta z tego, z tych boisk wielofunkcyjnych. Może tylko pana najpierw wytłumaczę tutaj boisko do koszykówki i siatkówki.
Mhm. Czyli Maczka biegnie gdzie? Tutaj, aha, tu.
A Maczka to jest ta, którą będziemy budować.
Mhm.
To jest tak, ten budynek z zielonym dachem po tamtej stronie, to właśnie to jest ta generała Maczka.
Tak. Czyli po łuku biegnie obrońców yy, yy, Ogińskiego.
To Ogińskiego, Ogińskiego i generała Maczka. To z kolei większe boisko to jest akurat do kortów, do tenisa, ale zarazem będzie służyło jako mini do piłki nożnej.
Mhm.
Są ławeczki, także to jest powierzchnia prawie zero przecinek trzy hektara jest, bo dokładnie dwa tysiące osiemset dwadzieścia cztery metry kwadratowe i układ taki, że w godzinach porannych ma to służyć dla przedszkolaków, dla maluchów mają swoją bramkę, mają wejście, a po godzinach miasto prawdopodobnie będzie udostępniało dla młodzieży osiedla.
Maluchom. Mhm. I